Cześć, z tej strony Hgcef, witam was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, mm, nie było mnie trochę, ale tutaj na powrót mam dla was bardzo obszerny, ob-, obszerny, obszerny y, film o top trzydziestu najlepszych epikach, więc zaczynajmy. To będzie Demon Spawn, miejsce trzydzieste i to jest Umbral Enchantress. Tutaj yy, to też może uderzyć. Yy, damage wzrasta od tego, jak ona ma, yy, ile ona ma H P. Tutaj block buffs, bardzo przydatny na hydrze i ona przez cały czas może utrzymać block buffs, więc bardzo, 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 bardzo przydatne. Yy, tutaj atakuje wszystkich, Provoke, Unkillable i Block Active Skills na, na nią. Yy, więc, yy, ona tak naprawdę stoi, oni ją atakują, tylko że nie może praktycznie w ogóle atakować. No bo, znaczy może A jeden atakować, no a tak to ona tak po prostu ich zwabia i oni ją biją, a ona sobie stoi. Miałem się nie rozgadywać. Dwarfs, dobra, to <laughs> będę szybko mówił. Cornelia, bardzo dobry support, świetnie soluje, e, bardzo dużą ilość bossów na Doom Tower, usypia i, i siebie, i, znaczy usypia i naszych kolegów z drużyny, żeby mogli odpocząć, i przeciwników. Bardzo przydatne. Teraz y, Night Revenant, Doom Priest, bardzo dobry pasyw, fajna dwa. Skull Crusher, no to Skull Crusher, no. dwudzieste siódme miejsce to Skull Crusher, tutaj mogę chwilę powiedzieć, no bo wiadomo, fajny pasyw, Ally Protection, kontratak i Unkillable, świetny na Clan Bossa. Sacred Order, Mordecai, H P Burn może, y, tutaj, w sensie, y, kradnie turn meter, no i jego popisowy ruch, H P Burn na wszystkich. Teraz a, sama frakcja, Godseeker Arniri, Aniri, fajny pasyw, fajne tutaj skille. Urogrim, mm, Urogrim, bardzo fajny tutaj, e, na wszystkich poisony i continuous heal, fajna aura. Teraz podobny champion jak, nie, czekajcie, no nie, to następny będzie podobny champion. E, Fahrakin the Fat, bardzo dobry na clan bossa, Decrease Defense, Poison i dwa, e, H P Burn i dwa poisony, Increase Crit Rate i świetny ally attack i fajny pasyw.
Teraz po, po Fahrakinie będzie Undead Hordes i to jest, wejdę bokiem, Vogoth. Świetne dwa pasywy, bardzo fajne A dwa, fajne, fajne tutaj y, A jeden. Teraz High Elves i Tyrell, bardzo dobry czempion, jeden z tych najstarszych. E, Decrease attack, tutaj decrease defense, decrease attack i sleep. W sensie, jeśli ktoś ma decrease e, defense, w sensie, Boże, nie mogę się wysłowić. Decrease defense, jeśli ktoś jest pod decrease attack, to daje sleep i e, jest to w, do defensu i tutaj akurat e, e, zmniejsza turn meter i e, stun daje. I defense we wszystkich bitwach o dwadzieścia pięć procent. Nie wiem, czy to jest dobre, <laughs> ale ja go używałem na clan bossie. Dlatego, że tutaj ma decrease attack i decrease defense. Teraz tak, yy, teraz. Już myślałem, że to, no, to Lizardman miał być, a to jest yy, Toragi the Frog. Fajny A jeden, fajny A dwa, fajny A trzy. Dobry pasyw. I e, Aura Resist. Teraz Night Revenant i to jest Skull Crown. E, bardzo fajny. Boże, co mi się stało z głosem przed chwilą? Nieważne. Bardzo fajny nuker. E, tutaj wszędzie ataki A O E. Bardzo dobry pasyw. Też bardzo dobry pasyw w parze z Sineshą. I speed, fajna aura. Ona jest trzecim najlepszym nukerem epickim. I też może być dobrym farmerem. Teraz kolejny nuker. Genbo the Dishonored. Bardzo dobry, bardzo, bardzo świetnie, bardzo dobrze wygląda. Yy, tak, tutaj yy, kradnie increase attack. Bardzo mocne uderzenie. I takie coś jak ma bodajże yy, jak on się nazywa? Kandrafon i Tefarak, że też buffuje siebie i ma ekstra turę. W sensie he, te, mylą mi się te dwa czempiony. Kandrafon nie ma ekstra tury, a on ma. I tutaj nie może mieć decrease attack i ignoruje unkillable, jeśli ma increase attack, więc wystarczy, że ukradnie i już, jeśli ktoś ma jeśli ktoś ma unkillable, no to już go może zabić i fajna aura.
Teraz miejsce siedemnaste Bannerlords i to jest Ursala the Mourner. Yy, tutaj yy, skraca, tak skraca. Turn meter o dziesięć procent, atakuje wszystkich, decrease defense, yy, decrease attack i increase attack na wszystkich. Yy, I tutaj bardzo fajny revive, wszystkich wskrzesza i turn meter zwiększa yy, o pięćdziesiąt procent. Increase defense i strength ten na trzy tury. Co jest bardzo ciekawe, to to, że mm, ona ma wszystkich, a ma, yy, ma pięć tur po wyksiążkowaniu, gdzie postacie, które wskrzeszają po dwóch czempionów, mają siedem tur i pięć tur po wyksiążkowaniu. To jest ciekawe. Plus fajna aura w Doom Tower, dwadzieścia cztery procent speedu. Teraz Duke the Pierced. E, decrease accuracy, decrease attack i decrease defense na jednym hicie. E, Provoke i reflect damage i unkillable. Co to provoke, ale, y, ale reszta się bardzo przydaje. Bardzo dobry na clan bossa, szczególnie tutaj, tutaj yy, yy, decrease attack i decrease defense. I to unkillable reflect damage. Mogłoby być tutaj ally protection jeszcze, ale nie wymagajmy zbyt dużo. I dochodzimy do połowy. Mm, bardzo podobny champion. To jest Stag Knight. Tutaj decrease speed. Tutaj e, też decrease defense i decrease attack na jednym ruchu. I fajny passive increase accuracy na każdym, na, e, na koledze na jedną turę za każdym razem, kiedy e, kiedy debuff zostanie zrezistowany, więc, więc to może mu pomóc już, żeby nie, nie, nie mógł być zrezistowany. Teraz czternaste miejsce, zamykający nukerów Magnar. Najlepszy nuker yy, yy, epicki, bardzo dobry w ogóle. Yy, H P drugi najlepszy nuker, tutaj decrease defense. Yy, tutaj atakuje wszystkich i to jest to jego potężne uderzenie. I debuff spread i ok passive. Tylko zastanawia mnie jedna rzecz, a mianowicie skąd u niego jest synergia z H P Burn, skoro on nigdzie tego H P Burn nie wrzuca. Więc yy, tak mi się wydaje, że tutaj to jest chyba naj, najbezpieczniejsze do użycia yy, najbezpieczniejsze do użycia yy, tutaj Najbezpieczniejsze do użycia extra hit, bo u Trandy trzeba, bo ona tam ma szansę na, na ten H P burn czy stun, e, ale tutaj u niego nie ma tego H P burn i ma pięćdziesiąt procent szansy na stun na tych, którzy mają H P burn, więc tak naprawdę e, tutaj zawsze będzie, jeżeli nie macie kogoś z H P burn, zawsze będzie atakował dwa razy. Teraz ta sama frakcja, Allure, e, świetna na Fire Knighta, tutaj e, zwiększa, zmniejsza turn meter o dwadzieścia pięć procent na każdym krytycznym uderzeniu. To jest chyba najlepsza manipulacja turn meter na A jeden. Chyba. Atakuje wszystkich. Yy, decrease defense, sleep yy, na tych, którzy mają decrease defense i bardzo fajne tutaj yy, atakuje trzydzieści procent szansy na, na critical hit i ignoruje trzy, pięćdziesiąt procent defensu i fajna aura pięćdziesiąt accuracy Faction Crypts. Teraz miejsce dwunaste. Wejdę bokiem, Binomage. Ech, tutaj może aktywować dwa poisony, decrease defense i decrease attack. Yy, I fajne coś, co się par fajny coś, fajny atak, który paruje się z jego pasywem, gdzie ma heal reduction i dwa poisony. I tutaj yy, bardzo fajny pasyw, gdzie zmniejsza obrażenia, które wszyscy dostają od yy, tych, którzy mają heal reduction o piętnaście procent. No i to jest champion typowo pod Clan Bossa, bardzo dobry, jak sam z niego korzystam. Teraz dochodzimy do końca i zaraz będzie dziesiątka, miejsce jedenaste, uwielbiany przez ludzi Deacon Armstrong. Tutaj Leech, tutaj Decrease Defense i yy, bardzo fajna manipulacja Turn Meter, piętnaście procent i zmniejsza e, przeciwników o piętnaście procent i ma ekstra turę i fajna aura speed, gdzie, zacytuję, jest speed leadem, turn meterem, turn meter boosterem i, i debufferem na jednym ruchu, bo ma tutaj ekstra turę i to zadziała tak, że po prostu dajcie, że on użyje najpierw tego, potem przywali tym i wszyscy się ruszają i dobijają przeciwników, więc, więc to jest bardzo dobry champion. Chociaż ja nie jestem do niego jakoś przekonany. Teraz dochodzimy do podium, miejsce dziesiąte i to jest Ryan the Conjurer. Tutaj się będę bardziej rozgadywał, no bo to w końcu dziesiątka najlepszych. Block Buffs, bardzo przydatne, szczególnie że ona ma tutaj dość dużą szansę po wyksiążkowaniu, siedemdziesiąt procent szans. Yy, podobne co ma, yy, co ma miejsce zaraz yy, trochę po niej.
I e, Weaken na wszystkich na dwie tury. I bardzo fajny revive. Nie będę wam tutaj czytał całego, ale y, pięćdziesiąt procent H P y, i block debuffs i bardzo i ona się paruje z Akofem i Urostem i ich wskrzesza najpierw, z tego co wiem. Teraz i fajna aura accuracy we wszystkich bitwach czterdzieści procent zawsze, jeżeli nie macie jeżeli nie macie yy, jeżeli nie macie na arenie speed leada jakiegoś dobrego, no to możecie użyć tej pani, jeżeli ją macie. Albo Faction Crypts. Teraz miejsce dziewiąte. Knight Revenant, pewnie każdy dobrze wie, co tu będzie. Rector Drath. E, Decrease Attack. Mało ma tu szansę, chociaż po wyksiążkowaniu jest to pięćdziesiąt procent. Perfect Veil i Continuous Heal. I leczy wszystkich. I Continuous Heal. E, dobra, czyli jeżeli nie, nie uleczy do pełna, to Continuous Heal wrzuca. Fajny Revive. E, i Perfect Veil na revive'onego czempiona. trzy tury cooldownu, znaczy cztery tury cooldownu i fajny pasyw. Kiedy ktoś ma Veil lub Perfect Veil i kiedy ma turę, to go leczy o dziesięć procent max H P, zwiększa resist za wszystkich, którzy mają Veil lub Perfect Veil o pięćdziesiąt procent. Kiedy jest więcej niż jeden rektor, yy, więcej niż jedna rektor, to, to się nie, to, to zwiększa tylko jednej i resist w Doom Tower pięćdziesiąt pięć procent. Teraz mówiłem, że podobny champion do Ryan. Madame Serris, ósme miejsce. Tutaj e, może mieć Fear. Tutaj atakuje wszystkich, block debuffs i True Fear. Rim, e, wszy-, wszystkie buffy e, zabiera, decrease attack i decrease defense na dwie tury. Dlatego ona jest lepsza od Ryan, że tutaj decrease defense i decrease attack i tu nie ma szans, tylko po prostu tylko po prostu to, to robi. A, no i fajny pasyw. Teraz e, on jest tu, czy tam? Aha, Dark Kael, kolejny champion bardzo dobry z Doom Tower, świetny na Clan Bossa. Tutaj może mieć y, aktywację poisonów lub H P burn i poisonów. Atakuje wszystkich, decrease attack i może zwiększyć trwania debuffy. I bardzo fajne tutaj y, A trzy, gdzie ma tylko trzy tury cooldowna, daje trzy pięć procent poisony i dwadzieścia pięć procent poison sensitivity i świetny pasyw na Clan Bossa i zmniejsza crit rate przeciwników pod wpływem dwóch lub więcej poisonów o piętnaście procent. I to jest ciekawe, dlatego że jeśli to jest aktywne, to Clan Boss nigdy nie uderzy krytycznie, dlatego że on ma tylko piętnaście procent crit rate.
I bezsensowna część dalsze, bo nie może mieć więcej niż jeden Dark Kill, ponieważ trafić go z shardów nie możemy, ale możemy go tylko zespawnić. Teraz miejsce szóste. Ugo, tutaj e, Leech, tutaj Decrease Defense i Block Buffs na jednym ruchu, Heal Reduction wszystkie, e, wszystkie usuwa i leczy. I e, e, wszystkich kolegów z drużyny wskrzesza, jeżeli są martwi. E, jeżeli są wszyscy martwi. I bardzo fajny pasyw Increase Speed i Block Damage, kiedy on ma, e, kiedy on ma, ona ma zginąć, a jest ostatnia, to wtedy ona ich może wskrzesić i walka trwa dalej. Bardzo dobry champion. I dochodzimy do piątki. Demefa, miejsce piąte, świetna na Unkillable. E, tutaj shield, tutaj e, e, bardzo fajny, że zwiększa czas trwania buffów i zmniejsza czas trwania debuffów i leczy. Oraz block damage i continuous heal na wszystkich. E, block damage na jedną turę i continuous heal na dwie tury. Trzy tury cooldownu. I daje, zwiększa defense we wszystkich bitwach o dwadzieścia procent. Świetny champion. Teraz. A, w sumie niepotrzebnie wychodziłem. Champion, którego również mam. Geomancer. Świetny na Clan Bossa, prawdopodobnie najlepszy epic, jeżeli chodzi o nie unkillable. Decrease accuracy tutaj to dość mocno uderza. To można pominąć, jeżeli chodzi o aspekt Clan Bossa. I całkowicie opróżnia turn meter i ma sto procent szans po wyksiążkowaniu na H P Burn i Weaken na trzy tury. I to ma trzy tury po wyksiążkowaniu, więc jeżeli to wyksiążkujecie, to to wrzuca przez cały czas i to się świetnie paruje z jego pasywem, gdzie zmniejsza czas, e, gdzie zmniejsza obrażenia i odbija obrażenia do tych, którzy mają H P Burn. Więc świetny, świetny, świetny epic. Teraz dochodzimy do trzeciego miejsca, którym jest Bannerlords i to jest Archmage Helmut, pierwszy champion, którego dostajemy z Doom Tower. Prawdopodobnie z epików tam najlepszy. Mm, tutaj y, fajnie zwiększa turn meter. Tutaj stun na wszystkich może mieć, czy nie? Tak, na wszystkich. Increase speed, increase crit rate, increase crit damage na dwie tury, trzy tury po wyksiążkowaniu. I ciekawy, choć niezbyt przydatny pasyw, gdzie nie może on mieć zmniejszonego turn meter. I nieciekawa jak na takiego mocnego epika aura, że zwiększa speed na arenie o siedemnaście procent, to już High Katun ma lepszy. Ale y, poza tą aurą, świetny champion. Y, jak na pierwszego z Doom Tower to naprawdę bardzo, bardzo przydatny.
Miejsce drugie, Maneater, champion, który według e, wielu jest najlepszy na Clan Bossa. Teraz wyszedł Helicat, więc mogłem się trochę popsuć plany, ale i tak jest świetny, jeden z najlepszych epików, jeżeli chodzi o Clan Bossa, najlepszy, jeśli chodzi o Unkillable. Nie wiem, czy tylko Demyfa może, może być od niego lepsza. Decrease, e, decrease attack na wszystkich, jeżeli jest e, krytyczny e, atak, to jest podobne coś, co ma Dem, co ma Paidma, tylko że lepsze, bo ona ma, ma, ona ma szansę, to po prostu jest. E, całkowicie opróżnia turn meter i e, daje sobie tyle, co, co e, obniżył. I e, Unkillable na wszystkich block debuffs. I to jest pięć turbo w książkowaniu. Bardzo, bardzo, bardzo dobry champion. I dochodzimy do miejsca pierwszego. Niekwestionowana królowa epików. To jest Seer. Tutaj może mieć ekstra turę, tutaj Increase Crit Rate i Weaken. No i jej popisowy ruch, gdzie y, wszystkie buffy, y, wszystkie buffy y, zabiera y, i atakuje wszystkich przeciwników i to jest na enemy max H P, gdzie ona potrafi czyścić falę y, za jednym zamachem, czyli generalnie nikt praktycznie nie jest przetrwać w stanie tego uderzenia. U Hellhadesa ona potrafi bić po milion na takie uderzenie. Jeszcze sparujcie ją, powiedzmy, nie wiem, z Kaimarem, który resetuje skille i, powie, i można na takim Fire Knightie czy Smoku dochodzić do, do bossa w niesamowicie szybkim tempie. I to jest cztery tury po wyksiążkowaniu. Po prostu świetny ruch, świetny champion, fajna aura. No więc to było miejsce pierwsze. To była Seer. A więc ja się z wami żegnam, bo wyszedł z tego naprawdę bardzo długi odcinek. No i co? Do następnego i cześć.